Cześć, dzień dobry, witam wszystkie akwarystki i akwarystów. A moi drodzy, chwilkę mnie nie było. Kilka tygodni zrobiłem sobie taką małą przerwę, ponieważ mamy sezon urlopowy, nic specjalnie się nie dzieje, więc postanowiłem też wykorzystać jakby ten czas, żeby troszeczkę odpocząć. Co prawda urlop taki planowany, mój wyjazdowy jeszcze jest przede mną. Natomiast, no tak jak mówię, te, te kilka tygodni postanowiłem sobie odpocząć. E, odpocząć między innymi od, od takich, od takich rzeczy, które teraz widzicie na ekranie. E, bo, no cóż, no przyznam szczerze, mm, tak jak już wielokrotnie powtarzałem, że no jakoś hejt specjalnie na mnie nie działa, no to też skłamałbym, gdybym powiedział, że jest mi zupełnie obojętny. Może, wiecie, żeby, żebym został dobrze zrozumiany. Chodzi o to, że ja jakoś specjalnie się tym nie przejmuję, natomiast no, potrafi to po prostu mnie zmęczyć, bo wiecie, no takie komentarze, że męczę ryby, ktoś pisze, wiecie, wchodzi, widzi, nie oglądał wcześniejszych filmów, nie ma pojęcia w ogóle nic na mój temat, e, jakie ja mam podejście do akwarystyki, ile się tym zajmuję i tak dalej. I wiecie, takie, taki komentarz z dupy po prostu, że męczę ryby, bo, bo jest ich za dużo, akwarium jest za małe, no to mam dobrą radę, którą stosuję sam od taką zasadę od, od naprawdę od chyba zawsze, odkąd udzielam się w mediach i, i zajmuję się mediami społecznościowymi, to, to ta rada brzmi tak: jeżeli wchodzę i oglądam jakiś pierwszy film na danym kanale jakiegoś twórcy, to ja w ogóle się nie wypowiadam. A jeżeli już zabieram głos, no to na zasadzie, nie wiem, albo pochwalenia, bo faktycznie coś mi się tam podoba, jeżeli coś mi się nie podoba, to raczej nawet staram się przemilczeć, bo tak naprawdę, no tak jak mówię, nie znam tego człowieka, nie widziałem jego wcześniejszych materiałów, być może on coś tam mówił, co, co dopełnia jakąś całość, a ja o tym nie wiem i potem wychodzą takie chocki klocki. Ja wielokrotnie, znaczy wielokrotnie, no w kilku na pewno już filmach y, Twierdziłem, znaczy przy, w ogóle jeżeli jak powstawała ta seria nowa o dyskach, to ja mówiłem wyraźnie, że to jest akwarium przejściowe. Zresztą podobnie jak, jak było to w przypadku Malawi, kiedy, kiedy zakładałem akwarium trzystulitrowe, wpuściłem tam maluchy, było ich tam ponad siedemdziesiąt bodajże, no i było to samo, tragedia, pozabijają się i tak dalej. Ja też wtedy mówiłem, że to jest przejściówka, że, że kiedy ryby dorosną, to oczywiście zostaną wyselekcjonowane i, i dostaną duży zbiornik. No i tak też się stało. Malawi teraz jest w siedemset pięćdziesięciu litrach sobie pływa po selekcji. Co prawda, no też dostaję sporo komentarzy, kiedy Malawi, więc obiecuję, że po urlopie będzie na pewno Malawi, bo tam bardzo dużo się zadziało. Jest, słuchajcie, są wreszcie jeloły malutkie, są rdzawe, są sokolofy, no praktycznie chyba wszystkie gatunki się już rozmnożyły, oprócz Acei bodajże, Acei Luwala. No ale nie o tym teraz. Będzie, będzie Malawi, pokażę Wam, z tym, że no właśnie muszę zrobić tam porządek, poodławiać maluchy, zrobić sobie selekcję tych maluchów, bo one też częściowo pójdą na sprzedaż. Też będą oczywiście jako nagrody w konkursie, który, który tam Wam obiecałem wcześniej. No ale dobra, zostawmy Malawi, skupmy się na, na tym akwarium, które teraz oglądacie. Więc postanowiłem, wiecie, też nie robić sobie zbyt długiej przerwy, z tego względu, że, że no, żeby ktoś mi potem nie zarzucił z tych takich moich, <laughs> że tak się wyrażę, zagorzałych fanów, nie zarzucił mi, że, no, że to są już inne ryby na przykład, nie? Że, że wiecie, nie wiem, tamte spuściłem w kiblu, a, a kupiłem zupełnie nowe i, i teraz chcę coś komuś na siłę udowadniać. No to żeby nie było tak prosto <laughs> i można było tak zrobić, no to, to ten, też między innymi ten materiał powstaje, żebyście mogli popatrzeć na te rybki. No minęło bodajże, nie wiem, dwa tygodnie od ostatniego materiału. Dwa, może z małym haczykiem. Zapewniam Was, że ryby są nadal dokładnie te same. Jedyne, co się zmieniło w tym zbiorniku, to, no to jak widzicie, troszeczkę przemeblowanie było, a to właśnie z tego względu, i tutaj przyznaję się do porażki pierwszej mojej, jak najbardziej nie będę, nie będę niczego ukrywał, bo, bo taka jest idea tego kanału, że tutaj mówię bez ściemy jak jest, jeżeli ponoszę jakieś porażki, to się do nich przyznaję, o nich opowiadam, żeby była nauczka dla, dla przyszłych akwarystów. Więc jak widzicie, zmieniło się to, że było małe przemeblowanie, jeżeli chodzi o roślinność. Wyjąłem też jeden korzeń, bo uznałem, że faktycznie troszeczkę za mało miejsca te ryby mają do takiej, wiecie, przestrzeni, do, do pływania, a rzeczywiście troszkę jest ich tutaj już sporo w tej pięćset czterdziestce. Więc jeden korzeń usunąłem i usunąłem troszeczkę, znaczy przemeblowałem rośliny, ale przede wszystkim usunąłem wszystkie mchy. Stało się tak, kochani, dlatego, że no, straciłem dwie paletki. Straciłem dwie paletki młode, jedną różyczkę, czyli Red Rose, i jednego turkusa. One po prostu zaplątały się w, w tych mchach. Znalazłem je martwe w gąszczu mchu i prawdopodobnie po prostu tam się zaplątały i udusiły. Dlatego wcześniej, przyznam szczerze, jak miałem roślinniaka, nie miałem mchów. Były rośliny takie, no jak, jak to typowe w, wiecie, w roślinniaku. I, i mchów tam raczej nie było. Znaczy na pewno nie było. Tutaj chciałem zrobić coś nowego, nowy aranż, podobało mi się to, no ale jak widać w przypadku, w przypadku młodych paletek to, to się nie sprawdza do końca. Na pewno wrócę do mchów, kiedy, kiedy to akwarium będzie właśnie docelowe, duże, bo, bo zapewniam Was, że, że dyski dostaną, jak już przejdą selekcję, ryby się dobiorą w pary, więc na pewno, na pewno dostaną taką osiemsetkę i pewnie wrócę do mchów w aranżacji z mchami. Natomiast będzie to na pewno, kiedy już te, te ryby będą duże i wtedy będę miał pewność, że, że raczej nic im już nie grozi, przynajmniej z tej strony. Także tutaj tak, przyznaję się do porażki, dwie paletki zostały stracone, udusiły się w gąszczu mchów. Dlatego od razu po tym incydencie, to było w zasadzie dzień po dniu, powiem Wam. Pierwszy, ten pierwsza, pierwsza paletka, tak nie do końca wiedziałem, co się, co się wydarzyło, więc myślałem, że może faktycznie gdzieś, gdzieś chora była, coś padła, ale jeżeli drugiego dnia, dosłownie drugiego dnia znalazłem w tym samym miejscu, bo to tutaj było po lewej stronie, pamiętacie, był ten ktoś, jak ktoś nie kojarzy, to, to proponuję obejrzeć wcześniejsze filmiki. Tutaj po lewej, przy tym lewym korzeniu był taki dość spory gąszcz mchu. I, i, i o, tam właśnie w środku tego były, były te paletki, więc, no więc uznałem, że to nic innego, jak po prostu faktycznie się zaplątały tam, nie mogły wypłynąć i się udusiły najzwyczajniej w świecie.
I, i dlatego też postanowiłem e, zrobić przemeblowanie. E, poza tym żadnych strat, jak widzicie, rybki rosną. Mam nadzieję, że, że to już widać, że są większe. Zarówno paletki, jak i skalary. No, w manacapuru są już przepiękne, wybarwione. No myślę, że, że wkrótce zaczną dobierać się w pary, bo, no bo one mają już w tej chwili, yy, hmm, słuchajcie, no na pewno ponad rok będą miały, bo u mnie są chyba trzeci miesiąc. E, chociaż nie, to mogą, mogą jeszcze nie mieć roku, bo, bo z tego co kojarzę, to one miały gdzieś w granicach siedmiu, chyba ośmiu miesięcy, jak je brałem, czy sześciu nawet. Nie wiem, teraz nie pamiętam dokładnie, ale no, no w każdym bądź razie, jak widzicie, rosną, rosną i wyglądają przepięknie. Philipine Blue też troszeczkę podrosły, też, też fajnie wyglądają, ale jak widać od razu budowa Philippine Blue a manacapuru różni się diametralnie. Zwróćcie uwagę, że manacapuru te żagle mają naprawdę takie ogromne, ale cienkie, takie, wiecie, delikatniejsze, ale takie są przez to smuklejsze, takie majestatyczne, nie? Natomiast, natomiast Philippine Blue mają krótsze żagle, ale takie bardziej yy, grubsze, bym powiedział. Takie mocniej zbudowane, zaakcentowane i, i przez to ich budowa właśnie też, też jest troszeczkę, troszeczkę inna. Jeżeli chodzi o czarne skalarki, to pewnie one będą miały podobną budowę do Philippine Blue, bo to już też widać, że, że te ich żagielki są, są krótsze, a takie bardziej wyraziste, bardziej, bardziej szerokie, więc pewnie będą bardziej zbliżone. Natomiast, no co, Rio Nanay od Maćka z Febo urosły też, one rosną w ogóle jak na drożdżach. Za chwilę będą dogonią wielkością Philippine Blue i one z kolei właśnie przypominają już bardziej tą odmianę dziką. Właśnie, właśnie są takie, takie z, z szerokimi żagielkami, e, znaczy z szerokim, przepraszam, z długimi właśnie takimi e, wąskimi, a długimi i no i o, przyznam szczerze, dużo bardziej podoba mi się e, taka budowa skalara. E, taka natu-, jest ona taka naprawdę majestatyczna, ten skalar jak płynie, to widać, że, że, że to jest angel, <laughs> tak, jak to, jak to z angielskiego go nazwać. Mm, Także no co, no, no myślę tyle, no to widać, niczego nie zmieniałem w obsadzie już, nic nie przybyło i nie przybędzie, bo, bo tak jak wcześniej na poprzednim filmie mówiłem, zakończyłem kompletowanie.
Teraz tylko czekać, jak, jak rybki wyrosną, dobiorą się w pary, wtedy pary dobrane na pewno pójdą pierwsze w selekcji, jakby dostaną ten nowy zbiornik. Pewnie, znaczy założenie jest takie, że po parze skalara będę chciał w tym nowym zbiorniku zostawić, plus może jakieś, nie wiem, no nie wiem, tak naprawdę trudno mi jeszcze w tej chwili wyrokować, ale na pewno po, po jednej parze skalara, no i z paletki, paletki na pewno dobrane w pary, plus no, generalnie te najładniejsze. Tu od razu zaznaczę też, że jeden, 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 jeden Blue Diamond faktycznie jest, no nie jest fajny, on na pewno w selek- selekcji mojej nie przejdzie, to, to już widzę. Znaczy ja to widziałem właściwie już na początku, e, tam też ktoś zwracał mi uwagę na niego. Rzeczywiście tu przyznaję, że, że to było moje, moje niedopatrzenie, bo wiecie, jest na swoją obronę powiem tyle, że jeżeli no, jedzie się i kupuje, nie wiem, dwie, cztery ryby, no to, to można spokojnie się przyjrzeć i sobie wybrać do, dobrze. Natomiast ja brałem wtedy dwanaście ryb i uwierzcie mi, no musiałbym tam spędzić u tego gościa yy, cały dzień, żeby wszystkie dokładnie obejrzeć. No ten Diamond yy, jakby umknął mojej uwadze i on rzeczywiście ma już nieproporcjonalnie duże oczy. Do tego no, jego budowa też, też jest taka, a nie inna, czyli bardziej już eliptyczna niż, niż kulista. I na pewno wiem, że, że z niego nie wyrośnie piękny dysk, więc, więc on, no cóż, życie, on selekcji nie przejdzie i, i raczej zostanie zutylizowany. Albo być może go komuś oddam, jak ktoś będzie bardzo chciał, jak komuś się zrobi żal. E, także... Także, w, no tak jak mówię, no w selekcję do nowego zbiornika trafią najładniejsze ryby i, i pierwszeństwo będą miały te, które, które się tam dobiorą w parki. No i co? Myślę, że to tyle, słuchajcie, na, na dzień dzisiejszy. No możecie się spodziewać krótkiej przerwy, bo, bo tak jak mówię, urlop planowany jeszcze, taki wyjazdówka jest jeszcze przede mną, więc pewnie też jeszcze nie będzie takiego regularnego wrzucania filmików. Natomiast no, następny film, słuchajcie, na pewno będzie z, z Malawi, bo, bo tam mnie prosicie. No, na dzień dzisiejszy to, to by było tyle. E, oczywiście zostawcie łapkę, jak się podobało, subika. No i do zobaczenia w kolejnych produkcjach. Hejka, pa pa!